No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj zaczynamy robotę od wyciągnięcia zgrabiarki kosiarek, bo wiosna przyszła. <laughs> Eee, ten serwis gwarancyjny jest robiony. Ścielarka już się robi. Teraz wyciągniemy tutaj zgrabiarkę i będzie zgrabiarka też robiona. Najpierw muszę tu wałek wyciągnąć, bo wiem, że wyciągałem go w zeszłym roku, jak tutaj wstawiałem to wszystko. Także co? Ładowarka jest, trzeba wziąć się do roboty. No i dobra, zgrabiarka podczepiona już. Aż by się chciało w pole jechać. Dobra, kosiarki jeszcze do dużej te szóstki podczepimy i, i można jechać na pierwszy pokos. <laughs> No i dobra, tylną kosiarkę mamy już podczepioną. Jeszcze przednia została i, i będą wszystkie maszyny podczepione. O! Kurde. Szkoda, że nożyków nie mam, bym już pojechał kosić. <laughs> A, przyjdzie czas. Jeszcze trochę. Trzeba ładowarką trochę poprzestawiać ten, kosiarkę tą przednią, bo jak wstawiałem ją, odczepiałem, to przyczepy samozbierającej nie było i dało radę, a teraz przyczepa samozbierająca jest. Nie będziemy przestawiać tej przyczepy, bo to bez sensu. Złapiemy tutaj ten i tyle. Kurde, blisko ją tu postawiłem. Gdzie ona ma? Tu ma niby ten hak.
Okej. Idealnie. Czekaj. Weź przytrzymaj. Weź, skręć kołami trochę w tą stronę. Kamerę. Pojedź, żeby wiesz, nie poszło na ścianę, tylko daj do góry. O, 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 właśnie. Dobra. Dobra. Już teraz, żebym też wjechał, nie? Czy na dwór? Ktoś tu już może być, nie? I elegancko. Ach. No i dobra, teraz już podczepimy. No i dobra, mamy tutaj y, zrobione. Kosiarka przednia jest już gotowa. Wszystko przesmarowane. Oleje wymienione w przekładniach. Y, tutaj też w zgrabiarce też jest wszystko już. Y, tu nie było wymienianego oleju, tylko było dolewane, bo delikatny wyciek był, było y, dokręcenie, żeby, żeby wycieku już nie było. I co? Yy, sprzęt przygotowany, ścielarka też ogarnięta. Yy, tylna kosiarka będzie robiona w poniedziałek, bo już dzisiaj yy, nie zdążyli. Także trzeba, trzeba odczepić i tylna kosiarka będzie robiona w poniedziałek. No, także co? Ja teraz idę wszystko odczepić i może jeszcze ten zrobimy tak, że podczepimy beczkę i y, mam plan taki, żeby z szamba przepompować z dwie, trzy beczki do obory pod ruszta i wtedy, wtedy spróbować wymieszać. Może się uda wtedy szybciej, szybciej może to się wymiesza. No, rzadkie trochę z tego, z szamba też pójdzie.
No. Aż się chce jechać kosić. Ale nic, trzeba poczekać. No, odczepię najpierw kosiarki. O, dobra. Się poskładały te boczki. Najpierw przednią odczepimy, potem tylną i potem zgrabiarki. Zgrabiarki już nie będę tak wpychał, bo i tak jeszcze jeszcze trochę i będzie potrzebne, także. A i tak już, więc i tak jest miejsce. Nie trzeba tak się upychać, także zrobimy to tak, że odczepimy kosiarki. Potem zgrabiarkę obok przyczepy się postawi i będzie git. A wczoraj jeszcze było dobrze. No nic. Lejemy. No pójdę napompować wentyl. Wentyl z drugiej strony. A. No dobra. Tu leci. O jeny. Nic, idę zobaczyć, czy się da wymieszać to szambo. Jedna beczka. Może być trochę ciężko jeszcze. O, tu w wiacie. Teraz tak to wygląda. Przednia kosiarka, zgrabiarka tu, a kosiarka tu. Kosiarką będzie się dało wyjechać. Podczepi się i ten. A przednią tam na razie postawiłem i, i tyle. Trzeba będzie jeszcze Fordem z kultywatorem tutaj na bok wjechać. Yy, ścielarka też do wjechania. Ale wiadomo, na wieczór już brat tutaj sobie przygotował. A ja jeszcze idę tym ciągnikiem spróbować wymieszać to szambo.
Mamy to, udało się. Mamy jednolity towar. Także biorę chyba ten, ładowarkę. Przekładam ten wąż tu i pompujemy. Wyłączymy wałek. I tyle. Dobra, będzie ok. Jak tutaj? Leci. Trochę zagęścimy tutaj tą gnojówę. Zobaczymy, ile tego będzie.
No i dobra, tutaj już na ten moment kończymy. Około dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów doszło. Tutaj jeszcze jutro, bo tu na pewno napłynie jeszcze. To jutro jeszcze dopompujemy. No, teraz jeszcze do, dopłynęło sporo. No ale dobra, już nie będziemy przepompowywać yy, wiaderkami. Poczekamy, aż się poziom wyrówna i yy, dopompujemy jutro i wtedy wymieszać. I trzeba będzie jechać koło załatwić. Także co, na dzisiaj kończymy tą zabawę. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego, cześć!